Uraza, podobnie jak chleb, dopiero przełknięta daje korzyść. To, co charakteryzuje dobrego przywódcę, można wyrazić postulatem: poddaj mi się, a będę twoim sługą. Różnica między ludźmi majętnymi a posiadającymi dużą wiedzę polega na tym, że tylko ci ostatni chętnie się swoim bogactwem z innymi dzielą. Klepiąc rodzimą biedę, pożyczamy w Szwajcarii franki na produkowanego w Polsce Opla. Chcieliśmy raju, to go mamy. Każde słowo tworzy myśl. Każdą myśl człowiek. Czyżby zatem taki człowiek jakie słowo? Jak dotąd nie ma w świecie doskonalszego, logicznie myślącego instrumentu od ludzkiego mózgu. Skąd zatem bierze się aż tyle pozbawionej logiki głupoty? Dobrze jest umieć czytać życiu z oczu.
Chcąc poznać czyjeś zdanie na nasz temat, zapytajmy siebie o nasze zdanie o nim.
Ceną za beztroskie życie jest poczucie jego krótkotrwałości. Nędzarze czy więźniowie czują się obdarowani czasem znacznie hojniej. Celnie wypuszczona strzała sarkastycznej złośliwości wymaga inteligencji. Okładanie cepem chamstwa nie. Bądźmy uczynni dla bliźnich. Chwalmy się, żeby mieli nas za co ganić. Albo ja, jak z garnituru, wyrosłem ze znajomych, albo oni wyrośli ze mnie.